Hejka, witajcie na serwerze od Hypixela. Tak, dzisiaj sobie zrobimy coś innego niż Mistrzowie, coś innego niż Księgi Przygód, której też zresztą <laughs> dawno nie było. Pogramy sobie po prostu w którąś z tych minigier, a mianowicie Quake. Ale o tym za chwilę. Chciałem wam powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię przechodzić przez ten serwer. Zobaczcie tylko, jak epicko potrafię tu budować. Tutaj mało kto w ogóle patrzy na tę budowlę. Wszyscy po prostu przechodzą sobie, patrzą Walls, The Mega Walls, jakieś Blitz Survival Games, wchodzą po prostu i nic. Ja nie, ja akurat wolę inaczej. Ja wolę popatrzeć się, podziwiać te wszystkie szczegóły ujęte tutaj w tych domkach. Może lepiej nie wchodzę, bo za chwilę mnie teleportnie gdzieś. Nawet czy na teksturpaku zwykłym z Minecrafta, zobaczcie, jak to epicko potrafi wyglądać. O, to jakaś świnia. <laughs> No, jak widać, jest co oglądać, naprawdę. Wystarczy, że sobie wejdę na ten serwer, zaczerpnę trochę inspiracji i zaraz mogę budować. Chociaż i tak widać, że oni tutaj, grupa Hypixela potrafi budować 10 razy lepiej ode mnie. <laughs> Dobra, więc jak już popodziwialiśmy trochę, myślę, że moglibyśmy przejść już na tego Quake'a. Więc ja sobie dołączę do jakiegoś serwera, opowiem wam jeszcze jedną <laughs> ciekawą opowieść. <laughs> No i zobaczymy się za chwilę. No dobra, gra się już zaczyna w poniżej 10 sekundach. I mam pewną opowieść, jak mówiłem, którą chciałbym opowiedzieć <laughs> za ten czas. O, muszę trochę ściszyć dźwięki. Za chwilę mnie zabiją. Ta opowieść to jest opowieść o moim niku. Pewnie wiele z was zastanawiało się, czemu ja mam taki nick Marek86AM1. Nie, nie jestem żaden Marek, to już od razu mówię, bo pewnie większość z was już teraz to sobie mówi. Więc o czym ja to mówiłem? <laughs> Tak, mówiłem, że nie jestem Marek. W ogóle trochę dziwi mnie to, że wszyscy tutaj mają skiny Steve'a. Ale wracając do tematu. Miałem kiedyś swoje konto, oczywiście na niku janak 9090, jak to woli 9900 albo 99 90 90. <laughs> Nawet mi się to plącze. Różnie ludzie mówią.
Miałem tam konto, kupiłem sobie je na stronie kontagier.pl. Było to popularne jeszcze za czasów bety, bo o ile pamiętam, kupiłem sobie te konto, jak miałem betę 1.8, tak, 1.8 albo 1.7, gdzieś tak mniej więcej wtedy. Wracając znowu do tematu. Kupiłem sobie te konto. Pograłem na nim ile? 2 miesiące? I nadszedł ten dzień, kiedy był Minecon 2011, o ile pamiętam. I tam została wydana pełna wersja Minecrafta. O, what a pro shot. <laughs> No więc czekałem niecierpliwie, aż zostanie wydana ta wersja. Wszedłem dokładnie dzień wcześniej przed Mineconem na Minecrafta i przy logowaniu wyskoczył mi user not premium. No jakim cudem, skoro ja premium mam, skina mam, a dzisiaj ma wyjść 1.0. <laughs> No i niestety miałem takiego pecha, że no Mojang tak jakby wziął ten klucz, który dostałem na konta gier.pl, wziął za piracki. No i niestety już więcej nie mogłem wejść na tym koncie na żadne serwery premium, w ogóle się zalogować na tym koncie. No i tak sobie istnieje dalej te konto. Nie mogłem wziąć nowego niku, nawet tworząc kolejne. Istnieje sobie do dzisiaj, skin tam dalej jest, taki stary. Możecie sobie nawet sprawdzić na jakimś, nie wiem, skin stealer albo coś, że na janak9090 jest skin. Ale jednak samego premium nie ma, co jest dość dziwaczne. No i potem po jakimś roku, kiedy no niestety musiałem grać na pirackiej wersji Minecrafta, z pomocą przyszedł znajomy, który w samego Minecrafta skończył grać. <laughs> Pozdrowienia także dla tego znajomego. I podziękowania dla niego za konto. Skupiam się w ogóle... O, jeszcze jeden kill mi został.
Tak, mówiłem o podziękowaniach dla niego, więc bardzo dziękuję. O, wygrałem. <laughs> No i jego nick to jest właśnie Marek86AM1. I od tego czasu po prostu gram na jego koncie. Więc stąd cały ten Marek. Zaciął się Minecraft. Ja wrócę do was za chwilę w następnym meczu. Dobra, kolejna gra się zaczyna. Więc na czym to ja skończyłem? <laughs> Już nie pamiętam. Na podziękowaniu dla niego za te konto. No i od tego czasu po prostu gram sobie na tym koncie, już nie kupując nowego, które już teraz kosztuje 80 zł. W przypadku, kiedy kupowałem na konta gier.pl, kosztowało chyba 50 albo 45 nawet. No właśnie, po prostu miałem 15 zł mniej na tym konta gier.pl, dlatego mnie to tak skusiło. <laughs> No niestety, każdy Polak, jak każdy Polak jestem skąpy. Ale teraz niestety mam za swoje i wiem, że lepiej wydać czasami więcej, a mieć pewniaka niż no, na konta gier miałem, no i teraz tyle z tego mam. Raczej nie jestem pewien, czy będę zmieniał tak, nazwę tego, znaczy nie nazwę tego konta, czy będę kupował nowe konto z nowym nickiem. Nie wiem, być może kiedyś, ale raczej wątpię. Już kupiłem dwa konta, no kto normalny kupiłby jeszcze trzecie konto do Minecrafta? <laughs> No, tylko Janak. <laughs> Dobra, więc przejdźmy do gry. <laughs> Myślę, że już wszystko opowiedziałem o tym koncie. Jestem drugi, z czego się nie bardzo się cieszę. Ten gość bez twarzy mnie dogania. O, miałem zawiasa. A, nie trafiłem. Co się stało, że ja nie trafiłem? W Quake'a zawsze byłem taki dobry. Oni jednak mnie prześcigają. Nie wiem, mam coś z FPS-ami. Wow. Ta kobieta wyrabia. <laughs> O ile to jest kobieta.
No i ścięło mi trochę. O, doganiam. Już powoli. Dobra, tu się troszkę zestresowałem. <laughs> Tak w ogóle zapomniałem nawet, że nagrywam. <laughs> Jak już się tak skupię naprawdę na grze, to zapominam nawet, co robię. Co zresztą widać efekty. O, wygrałem znowu. Jej! GG. <laughs> Ale przy okazji, przy tej opowieści trochę się wyluzowałem i jakoś lepiej mi poszło. A nie zauważyłem, kiedy zdobyłem te 25 <laughs> kili. Ile mam kasy? 6004. Wow, to już chyba z 50 zebrałem, bo jeszcze zanim zacząłem nagrywać, to chyba miałem 500. Nie wiem, zaraz mogę sprawdzić po nagraniu już, ale no to były już dwa mecze, opowiedziałem wam, co chciałem. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę wam, żebyście spotkali kiedyś może mnie na Quake'u, czy też w ogóle na Hypixelu. No więc dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do oglądania innych moich filmów, pozdrawiam, no i cześć.